Za nami świąteczno-noworoczny koncert kolęd w wykonaniu koła muzycznego przy Gminnym Ośrodku Kultury w Śmignie. W Święto Trzech Króli widzowie usłyszeli najpiękniejsze polskie utwory świąteczne w wykonaniu młodych artystów.
To jest kółko muzyczne, prowadzę go już dwa lata. Uczniowie z okolic, z Kobierzyna, ze Śmigna, z Lisiej Góry. Zorganizowałem wieczór kolęd, jest to już drugi wieczór kolęd. Będą brali właśnie wszyscy uczniowie udział. No i zaprosiłem rodziców, dziadków, rodzeństwo. No takie koncerty organizuję dwa razy w roku. Właśnie teraz jest pierwszy, a drugi jest na zakończenie roku w czerwcu. Takie koncerty to wiem, że bardzo mobilizują dzieci, więcej ćwiczą. No właśnie o to chodzi, żeby lepiej grały.
Uczestniczę w tych zajęciach dwa i pół lata. Będę grała Wesołą Nowinę, no i Gdy się Chrystus rodzi, a śpiewanie było miejsce dla Ciebie. Uczę się nowych piosenek, uczę się nowych nut, no i potem mam różne występy.
Grupa liczy dwanaście uczniów i są to uczniowie z, ze szkoły podstawowej, jak również z wyższych, z gimnazjum, a nawet z liceum.
W koncercie udział wzięła grupa dwunastu dzieci, które doskonalą się w sztuce muzycznej podczas zajęć w Gminnym Ośrodku Kultury w Śmignie.